Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, wychodzą coraz to nowe informacje na temat kandydata PiSu na prezydenta i człowieka, który jest prezesem IPN-u, Instytutu Pamięci Narodowej. Szanowni Państwo, okazuje się, że nie dość, że to jest człowiek, który kiedyś trudnił się sutenerstwem, człowiek, który ma bardzo dużo znajomych, kolegów, przyjaciół wśród ludzi, którzy między innymi mają powiązania z Rosjanami, z jakimiś grupami dywersyjnymi rosyjskimi, z przestępcami, ale mamy do tego jeszcze faszystów, mamy do tego jeszcze faszystę i na dodatek Nawrocki jest kłamcą. Tak, to już wie Państwo, to co w najnowszym materiale napisał pan Jacek Harłukowicz, szanowni Państwo, no, wiecie, rzeczywiście Mateusz Morawiecki, kiedy z jego otoczenia wyszedł ten materiał, ten raport dotyczący Karola Nawrockiego, który skrupulatnie tak odrzucił Jarosław Kaczyński, powiedział, że nie będzie się zajmował, naprawdę mocno nie doszacował. Jarosław Kaczyński naprawdę nie wiedział ani o tym cyrku z tym Janem Byrtem, to znaczy, że Nawrocki pisał, czy pisali mu książki pod pseudonimem, te książki o gangsterach. Nie wiedział o tym jego działaniu związanym z tym, tak powiem, statkiem miłości, czyli z tymi wykorzystywaniem tych apartamentów w Muzeum II Wojny Światowej. Nie miał dokładnie świadomości, naprawdę ja go nie bronię, tylko rzeczywiście tak to wyglądało, to jeszcze gorzej o nim świadczy. Nie miał świadomości o tym, kim naprawdę jest Nawrocki. No i teraz słuchajcie Państwo, dowiadujemy się jeszcze takich kwiatków. Karol Nawrocki i jego znajomy neonazista. Kłopoty z pamięcią kandydata PiS na prezydenta Jacek Harłukowicz. Popierany przez PiS kandydat na prezydenta Karol Nawrocki, pytany o znajomość z neonazistą, wielokrotnie karanym Grzegorzem Chorodką, przekonywał, że poznał go w areszcie śledczym w Gdańsku, gdzie prowadził wykład jako pracownik IPN-u. Sęk w tym, że, jak twierdzą władze aresztu i służba więzienna, nigdy takiego wykładu nie prowadził. Wiecie Państwo, no to już jest jakaś ostateczna kompromitacja kandydata na prezydenta, który tutaj ma jakieś konfabulacje, opowiada nam wszystkim bzdury. Ja czekam na wyniki tego śledztwa prokuratury w Gdańsku. Prowadzi Wydział Korupcji Komendy Policji, już nie CBA, nie jakieś prokuratury, które no, można by było podejrzewać o to, że są stronnicze i że działają i jeszcze, że tak określę, dla Ziobry. No, wiecie Państwo, to są rzeczywiście niezwykle ważne informacje, kto chociażby stał na czele i stoi na czele IPN. Powiązania Nawrockiego z Horodką, pseudonim Śledziu, zostało opisane w głośnym przedwyborczym raporcie, który otrzymało kierownictwo PiS. Kontakty z Horodką to obok znajomości z Wielkim Bu oraz aresztowanym Olgierdem L. kolejny niewygodny fragment biografii kandydata. Horodko w rozmowie z Onetem zaprzecza, by z Nawrockim łączyła go bliższa znajomość, ale potwierdza wersję, że poznali się w areszcie. Przedstawiciele Instytutu Pamięci Narodowej nie gościli w areszcie śledczym w Gdańsku z pogadankami, prelekcjami, wykładami, etc. dla osadzonych, twierdzi jednak służba więzienna. Szanowni Państwo, Nawrocki przed wystawieniem do prezydenckiego wyścigu nie został skrupulatnie sprawdzony przez władze PiS, dlatego regularnie wychodzą na jaw jego kontrowersyjne sprawy z przeszłości. Okazało się, że jako dyrektor Muzeum II Wojny Światowej, to pan Jacek Arłukowicz napisał, to jest naprawdę to jest niezwykle ważna informacja, szanowni Państwo, kto ma być naszym prezydentem, kogo nam wybrał Jarosław Kaczyński. Okazało się, że jako dyrektor Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku miesiącami mieszkał za darmo w służbowym apartamencie, choć miał dom w odległości kilkunastu minut jazdy. I w tym samym czasie, jak ujawnił dawno Onet, wydał pod pseudonimem Tadeusz Batyr, przepraszam, nie Byrt, tylko Batyr, przepraszam, pomyliłem, Batyr, biografię gangstera Nikodema Nikosia Skotarczaka. Występując w mediach jako Batyr i chwaląc Nawrockiego. No tak, wiecie Państwo, to, że ten człowiek wychodził przebrany w jakiś taki dziwny strój, zamaskowany, występował, nie wiem, jak jakiś funkcjonariusz pod przykryciem, czy jakiś skruszony gangster i mówił, że on informacje do swojej książki czerpał ze wspaniałych prac jedynego, który wcześniej się nikt nie odważył tego zrobić, doktora <laughs> Karola Nawrockiego.
Proszę Państwa, ciężko jest to określić, dlaczego on to zrobił. Wreszcie kandydat co rusz musi tłumaczyć swoje kontakty z przedstawicielami trójmiejskiego półświatka, takimi jak Patryk Misiak, pseudonim Buła lub Wielki Bu, to zawodnik MMA oskarżony o udział w gangu sutenerów, czy tymczasowo aresztowany Olgierd L., pseudonim Olof, w przeszłości skazany za sutenerstwo i gangsterstwo. Kolejnym ze znajomych Nawrockiego jest Grzegorz Chorodko, pseudonim Śledziu. To prawdziwa legenda wśród stadionowych chuliganów Lechii Gdańsk, klubu, do którego przywiązany jest Nawrocki. Śledziu to twardy neonazista, utrzymujący międzynarodowe kontakty z przedstawicielami skrajnej prawicy spod znaku swastyki z całej Europy i ze wschodu. To organizator i stały bywalec koncertów spod znaku Blood and Honor, hitlerowskiej międzynarodówki, która za swoją nazwę przejęła motto niesławny Hitlerjugend. Chorodko nie kryje swoich brunatnych fascynacji, a na ciele ma wytatuowane swastyki, a taki wizerunek oraz wizerunek Hitlera oraz motto SS. Meine Ehre herz true, czyli moim honorem jest wierność. Śledziu, wielokrotnie skazywany kryminalista, który za kratami spędził kilkanaście lat, był jednym z bohaterów ujawnionego przez Onet raportu o powiązaniach Nawrockiego z półświatkiem, który kolportowany był wśród polityków Prawa i Sprawiedliwości. Dlatego otwarcie przyznaje się do fascynacji Hitlerem. Jego nazwisko jest wymienione praktycznie w każdym opracowaniu czy reportażu o środowiskach neonazistowskich w Polsce. Media podawały, on sam potwierdził, że Chorodko należy do Blood and Honor. Nielegalne neonazistowskie organizacje działające w USA i w Europie. Chorodko spotyka się z neonazistami z Włoch, Wielkiej Brytanii, Rosji czy Ukrainy. Spotkania relacjonuje w swoich mediach społecznościowych, między innymi w rosyjskim VKontakcie, nazywając je 88, to system pozdrowienia Heil Hitler, pisali autorzy party. I to jest system pozdrowienia Heil Hitler, pisali w autorzy z kręgu PiS. Kiedy dzisiejszy kandydat na prezydenta zostaje prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, Chorodko wysłał gratulacje. Grzegorz Chorodko. Brawo, Karol! Karol Nawrocki, nowym szefem Instytutu Pamięci Narodowej. Rozumiecie Państwo, ten instytut, który ma badać historię Polski, no chyba znaczną częścią jest tutaj walka z hitlerowcami, z nazistami. Pytany w ubiegłym roku o tę znajomość przez Gazetę Wyborczą, Nawrocki mówił: Grzegorz Chorodko Śledzia poznałem w zakładzie karnym w Gdańsku podczas moich zajęć edukacyjnych dla 50 osadzonych, które tam prowadziłem jako pracownik IPN, wspólnie z Danielem Wincentym. Grzegorz Chorodko był jednym z nich, tych więźniów.
Miałem wówczas wystąpienie o Sergiuszu Piaseckim, na przemian przestępcy i znakomitym żołnierzu walczącym w wojnie 20 roku oraz II wojnie światowej. Szanowni Państwo, chciałem dodać, że Sergiusz Piasecki to był rzeczywiście żołnierz 20 roku, później funkcjonariusz czy żołnierz wywiadu II Rzeczypospolitej, działającym na pograniczu rosyjskim i przemytnik, trafił do więzienia. Między innymi był w więzieniu w Świętym Krzyżu, bardzo ciężkie więzienie, no i pisząc swoje powieści Bogom Nocy Równi, Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy, Żywot Człowieka Rozbrojonego i inne, jego talent literacki zauważył między innymi Melchior Wańkowicz. I Piasecki wyszedł z więzienia, ale Piasecki, szanowni państwo, później podczas II wojny światowej był likwidatorem, działał w podziemiu, działał w Armii Krajowej i walczył z Niemcami. Likwidował Niemców, konfidentów, działał w Wilnie między innymi. Szanowni Państwo, także powoływać się na Sergiusza Piaseckiego, który naprawdę pięknie bił się i z Niemcami, i z bolszewikami, no to jest <laughs> srogie przekłamanie ze strony Nawrockiego. Nawrocki czegoś nie doczytał chyba. Horodko z kolei był po lekturze wszystkich książek Piotra Zychowicza, więc wywiązała się dyskusja historyczna, swoją drogą ciekawa. No tak, bardzo ciekawa, tutaj właśnie mam takie zdjęcie Horodki, który zamawia 5 piw, gdzieś na jakimś łóżku siedzi. Na tę informację zareagował badacz ruchów neofaszystowskich dr Przemysław Witkowski, pełniący obecnie funkcję zastępcy dyrektora Instytutu Myśli Politycznej imienia Gabriela Narutowicza. W internetowym wpisie zamieszczonym na Facebooku w połowie lutego zwrócił on uwagę, że w czasie, gdy Nawrocki był pracownikiem IPN-u, Horodko odbywał swoją karę nie w Gdańsku, a w zakładzie karnym w Dobrowie koło Koszalina. <laughs> No wiecie Państwo, poszliśmy tym tropem. Grzegorz Horodko, Karol Nawrocki to nie jest mój kolega. Tak.
W 2011 roku Śledziu rzeczywiście odbywa karę w zakładzie karnym Doborowo. Niedługo potem wychodzi jednak na przepustkę i wdaje się w bójkę i zostaje przeniesiony do aresztu śledczego w Gdańsku. Horodko w tamtych czasach rozmawia niechętnie. Podczas próby kontaktu przez jeden z internetowych komunikatorów wypala w końcu: mam dość tego G z Nawrockim, więc ci odpowiem. Jak twierdzi, Nawrockiego poznał właśnie w Gdańsku w 2012 lub 2013 roku. Był chyba na dwóch spotkaniach kółka historycznego. To było jakieś spotkanie dotyczące chyba żołnierzy wyklętych. Był z prelekcją na temat Inki i Zagończyka, dodaje. Mój rozmówca z miejsca zaprzecza, by Nawrocki był jego kolegą, czy choćby znajomym. Tutaj mamy zdjęcia z meczu Nawrockiego, no to wyszło, ma prawo. Ot tyle, że kiedyś minęliśmy się, bo chodzimy na ten sam stadion, potem go widziałem chyba raz na Wigilii dla kombatantów, które organizujemy co roku jako środowisko kibiców Lechii Gdańsk. Trzeba być dumnym z ludzi, którzy coś osiągają, przekonuje Grzegorz Horodko. Ja na Facebooku mam 4600 znajomych. W większości to ludzie, którzy w jakimś sensie cieszą się, że mnie poznali, tłumaczy Śledziu, twierdząc, że ma mnóstwo zdjęć z piłkarskich meczów, które rozgrywał z Donaldem Tuskiem, byłym prezydentem Sopotu, a dziś z PO Jackiem Karnowskim, nieżyjącym już Maciejem Płażyńskim, byłym marszałkiem Sejmu. Żadnych zdjęć jednak nam nie pokazał. <laughs> Tak. Sęk w tym, że jak twierdzą władze aresztu śledczego w Gdańsku, ale również sprawującej nad nim nadzór służby więziennej, do spotkania Nawrockiego z Horodką na terenie aresztu śledczego w Gdańsku nie miało prawa dojść. Kilka dni temu do aresztu śledczego w Gdańsku służby więziennej zwróciliśmy się pytaniami o to, czy w tym okresie między 2011 i 2017 rokiem w jednostce tej odbywały się jakiekolwiek zajęcia prowadzone dla osadzonych przez pracowników IPN. Odpisała nam rzeczniczka służby więziennej podpułkownik Arleta Pęconek. Zaprzeczyła, by taka sytuacja miała miejsce. W latach 2011-2017 przedstawiciele Instytutu Pamięci Narodowej nie gościli w areszcie śledczym w Gdańsku z pogadankami, prelekcjami, wykładami dla osadzonych. Pan Karol Nawrocki także nie gościł w gdańskim areszcie z pogadankami dla osadzonych, napisała podpułkownik Pęconek. W tej sytuacji wróciliśmy do Karola Nawrockiego, pytając, czy nie pomylił daty, poznając Grzegorza Horodki lub okoliczności ich spotkania. Zapytaliśmy również kandydata PiS, czy jest ze Śledziem na ty i czy ma świadomość, że to jest deklarowany neonazista. Odpowiedziała nam rzeczniczka sztabu Nawrockiego Emilia Wierzbicki. Karol Nawrocki poznał Grzegorza Horodko podczas zajęć edukacyjnych, które jako pracownik areszcie tam śledczym przy ulicy Kurkowej w Gdańsku. Horodko to był jednym z osadzonych, który brał udział w wyżej wymienionych zajęciach. Insynuacje dotyczące utrzymywania prywatnych relacji Karola Nawrockiego z Grzegorzem Horodko są całkowicie nieprawdziwe.
Rzeczniczka kandydata odniosła się również do jeszcze jednej kwestii, gdy w czasie, gdy Karol Nawrocki był dyrektorem Muzeum II Wojny Światowej, wydana została zgoda, aby na teren Westerplatte nakręcone zostały zdjęcia wykorzystane w teledysku neonazistowskiego zespołu Obłęd, którego lider Robert O. sądzony jest za propagowanie faszystowskiego ustroju państwa. Nagrany utwór to zresztą hymn motocyklowego klubu Bad Company, który współtworzył wspomniany Olgierd L. Olo, którego widać zresztą na filmie i który jest również znajomym Karola Nawrockiego. Tyle, że w odpowiedzi rzeczniczki kandydata na urząd prezydenta ewidentnie zgadzają się daty. Szanowni Państwo, no to jest coś niebywałego. Zobaczcie, Nawrocki już kiedy był dyrektorem Muzeum II Wojny Światowej, puszczał neonazistów na teren Westerplatte. No przecież wszyscy wiemy, no każdy Polak wie, że no tam to był początek II wojny światowej, bohaterska walka polskich żołnierzy z Niemcami. No, czyli on wpuścił wielbicieli Hitlera na teren Westerplatte. Szanowni Państwo, no coś niebywałego. I okazuje się, że właśnie, że mamy kandydata na prezydenta, przyjaciela nazistów, kłamcę, człowieka, łagodnie mówiąc, niezbyt skrupulatnie pilnującego kiesy państwowej, no bo wiecie Państwo, te wszystkie wyjazdy, w których brała udział jakaś pani asystentka, a nie ci ludzie, którzy merytorycznie mieli spełniać jakąś tam rolę, w ogóle już całe miejsca, do których Nawrocki wyjeżdżał, też były, przynajmniej już tak patrząc na to spokojnie, mało istotne dla propagowania naszej kultury, naszej historii. Po prostu, no, po prostu się odpocząć. No. Tak to wygląda. Te wszystkie kłamstwa dotyczące tych jego dynamicznych stosunków międzynarodowych w tych apartamentach Muzeum II Wojny Światowej. To jest rzeczywiście jeszcze widocznie mało, żeby Jarosław Kaczyński i jego środowisko doszli do wniosku, że ten pan no, nie powinien być reprezentantem ich partii na stanowisko prezydenta. Informacje, że Nawrocki, kiedy był jeszcze człowiekiem, który pracował w hotelach, pracował na bramkach, zajmował się dowożeniem no, pań lekkich obyczajów do klientów. Wiecie Państwo, różni ludzie mają różne elementy swojego życiorysu. Możemy rozmawiać i o panu Mentzenie, możemy rozmawiać o Trzaskowskim, możemy rozmawiać o wszystkich kandydatach, możemy rozmawiać o Hołowni, ale naprawdę możemy się spierać odnośnie ich zdolności, tak jak pana Mentzena, zdolności intelektualnych, czy możemy rozmawiać o panu Stanowskim, ale u żadnego z tych ludzi no nie ma takich elementów życiorysu jak u Nawrockiego. No, patrząc tak po prostu, no gorzej Kaczyński wybrać nie mógł. I ja zastanawiam się, czekam, kiedy rzeczywiście to środowisko Kaczyńskiego po prostu mu to wszystko wypomni. I zobaczcie Państwo, oni wychodzą, pomimo tych wszystkich informacji, pomimo tego, że to jest no, notoryczny kłamca, no bo wynika z tego, że to jest notoryczny kłamca, facet, który no, wykorzystuje swoje stanowisko w jakiś niesamowicie dziwny, dziwny sposób, no bo te wszystkie cyrki z tym autorem książek i tego ukrywaniem i propagowaniem własnej osoby w ten dziwny sposób, no są, no łagodnie mówiąc, proszę Państwa, no, to jest wielki obciach, o tak jak mówią młodzi ludzie, to jest wielki wstyd. I do tego dochodzi jeszcze, że notoryczny kłamca. Dziękuję Państwu za uwagę. Czekam, kiedy już stanie się to, że okaże się, że Nawrocki nie wszedł do drugiej tury, bo spodziewam się, że jest naprawdę na równi pochyłej i jednak te informacje docierają do elektoratu PiSu. No tam jest mnóstwo ludzi, którzy są rzeczywiście no, antynazistowscy. To tego nie można tym ludziom zarzucić. A Kaczyński im, mając taką historię rodzinną, oczywiście ojciec i prawa no, walczyli przeciwko nazistom. <laughs> Kaczyński wybiera takiego człowieka. Widzicie Państwo, tutaj jest tylko zaślepienie władzy, nic innego, tylko chęć dojścia znowu do koryta. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.